Biorłem się za zrobienie tego kabla. Widzę tu, że 30 minut mi zostało nagrania. Dobra, będę imbusa szukać. Halo imbusik, imbusik, to duży. Dobra, po wielu próbach imbus został odnaleziony. Nie wiem, czy jak ten bezpiecznik działa w ogóle, czy on będzie działał. Tak jak ma działać, to mniejsza. Dobra, odkręcamy tu śrubkę. Ale niech będzie, że ją wyjmę. Teraz sprawdzimy, na jak to tam wchodzi. Wchodzi dobrze. Aha, no tak, ale musimy pamiętać o założeniu tego i osłonki. Jest tu osłonka? Osłonka tak na styk bym powiedział. Dobra. Kabel wsadzony, teraz imbusik, śrubeczka. I co, i kręcimy. To sobie jakoś trzeba dobrze złapać, żeby nie wylatywało. Dopchnąć wszystko razem, żeby się działo i dorypać. Żeby nam tu nie latało nic. Tam pod uszczelkę jeszcze proponuję trochę taśmy nawinąć, żeby imbuska nie zerwać. Trzyma się? Dobra, raczej się trzyma. Dobra, jeszcze pół obrotu jak pieprznie gwint. Dobra, nie pan, co tam się będziesz. Ach, dobra. Myślę, że wystarczy. Jest przykręcone z siłą na oko. <laughs> Dobra, teraz tak, jak to idealnie nam wychodzi? Idealnie wychodzi nam to tutaj i gdzieś tu będzie. I tu możemy zrobić lekki oplocik z taśmy sobie. To akurat zerwać ją od nowa trzeba. Dobra. Pan i oplocik z taśmy. Oplocik z taśmy. No kurde, weź, bier pan. Dobra, rwij pan, bier pan. Dobra, oplocik z taśmy. Myślę, że raz, dwa, trzy, cztery. Tak, żeby się zmieścił. Dobra, i jeszcze tu taki przekątny. No nie, tego przekątnego też nie. No tak. Jak już robić, to tak, żeby było porządnie. Dobra. Myślę, że teraz powinno być gites. No powinno też lipać chyba. Nie trzyma się to, jakby nie chciało. No tak, to nie wyjdzie. Dobra, hopsaj. Hopsaj pan. Kurde, jeszcze wyskoczyła uszczelka gumowa. <laughs> Ja pierdolę. Dobra, uszczelka gumowa. Trzeba pociągnąć uszczelkę gumową. Cyk. Uszczelkę gumową można już dokręcić. Dobra. Powiedzmy, że jest to szczelne. Szczelne, tak. No, jest szczelne. To wystarczy. Jest szczelne.
Jeszcze, no to tam trzeba przebrać pod tym, ale to jeszcze jeden kabelek, więc no. Dobra, sprawdzamy, jak to się trzyma. Widzę, że mi lampeczka pada, to jest bardzo złe. Będę musiał iść po drugą, dobra. No dobra, niech będzie. Lecimy już powoli z tym wszystkim. Mam tu wszystko. Czemu ta lampka zgasła, jeżeli jest podpięta? Intrygujące. Żeby kurde powerbank nie ogarnął. Czekajcie sekundę. To muszę zobaczyć. No nie obdzieraj mi kierownicy. No i co? Przecież się ładujesz. Słyszałem. Jesteś podłączona do ładowania. No bo nie jesteś. Czego ty się nie ładujesz? Co za mały prąd byś miała? No co ty dajesz w ogóle? Ładuje? Wiecie? Chcemy zarypać? Mam nadzieję, że w 30 minutach się wyrobimy, bo jak nie, to przypał trochę. Dobra, i my chcemy iść, my chcemy... Ale my... Trochę źle wszedłem, ale nic się nie dzieje. Tu idą jakieś wiązki fajne, o. Proszę. Do wiązki tu jak do siebie. Jak do siebie, o. Cyk, o, cyk. Ładnie się przytulimy tu do wiązeczki. O, patrz pan. Tu damy tą mocniejszą trytkę. Bo akurat mi się skończyły. No i tak wyszło. Dobra, jeszcze dociąg pan. A niech ma moc. Dobra. Obetniemy bardziej, niech widzę, że nie fuszerka. Dobra. Teraz tak. Teraz myślę, że możemy sobie uchwycić małą. Albo nawet nie musimy sobie chwytać małą, bo chwycimy sobie to oryginalnym po prostu uchwytem oplowskim. Tylko, aha, bo to idzie tak, trzeba odgiąć. Odegnij pan i powinno zejść. No. Tak, tak, jakoś. No możemy iść tak, jak chcemy w sumie. Dobra, tu zapięte. No i tak, my sobie idziemy tu, tu, tu. No, to sobie będę już tak obracał. Czy to widać? Widać, widać. Tu, tu, tu. Nic tu ciekawego w sumie już się dziać raczej nie powinno. Bardziej będzie ciekawe przy uruchamianiu tego, jakby coś zrobiło kabum czy coś.
Fajnie, fajnie by było. Byle się nie zapaliło auto. Byle, byle. Ale gaśnicę mam. Gaśnicę mam. Oczywiście. Więc wszystko pod kontrolą będzie. Jak coś odłączamy, kurde, akumulator. Dobra. Właśnie to jest, kurde, minus przeciągania tego tak. Chcę to wepchać tu, żeby zahaczyło. Nie chcę też zginać tych kabli, bo te kable mają tyle lat. Dobra, poszło tak. No nawet bym powiedział, że tędy można iść tak bliżej. Też bym nie chciał iść od tej strony tego kabla, no ale nie, jak coś się przejdzie, nie jesteśmy problemu. Dobra, dobra, tak, tutaj po drugiej stronie. Tak, tak, tak. Potem też poprzekręcać te drogi, to chwila. Chwila moment. Cyk. Kabel w sumie już przeciągnę sobie. Przerzucę cały na tył. Haha, my musimy tak, bo będziemy musieli. Musiałem przejść tym kablem sobie. No i zaraz pokażę gdzie. O, pokażę wam gdzie. Oczywiście przechodzimy nim tutaj. Tutaj. Ale on poszedł do góry, <laughs> teraz widzę. Przechodzimy nim oczywiście tam do końca. Nawet mogę wam ustawić tu kamerkę, bo akurat to będę teraz robił. Dobra, więc sprawdzę sobie od drugiej strony po prostu, jak to przeszło. O, przeszedł, dobra. To ja go biorę. Po prostu. O, kamerka. I już poszła. O. Już można pchać w sumie całego. Cały kabel można pchać. Ja się bardzo zastanawiam, jak ja to wszystko zmontuję. Jak tego tyle jest. No dobra. Muszę się film, nie to, bo tego to już jest zmontowane prawie. Tylko ten wzmacniacz mnie wkurza, bo kupiłem taki słaby, można powiedzieć przez przypadek, albo dałem się lekko, kurde, trochę wrobić. No ale już mniejsza. Człowiek się będzie pamiętał, uczył na błędach. Kurde, żeby to nie to. Gdzie to wylazło? Co jest? Kurde to. No. Wejdzie się od ten tego się poplątało się wszystkie. Dobra. To się wszystko kameruje. Dobra. Dobra, mamy to tak. Też sobie tu możemy tak załatwić. O, kamerkę umiejscowić. Nie wiem, jak widać, może widać. Ile tam tych trytek zostało? Trytek mamy już nadstan, bym powiedział nawet.
Odjedź pan tak. Dobra, i co? I my się chwycimy może tu. Jeśli chcemy iść. W sumie jakbyśmy to weszli tam, byśmy się do przodu się uparł. To normalnie, autotrytka. No bez mam nadzieję, że tam nikt nie tnie, nie będzie cięło. Tak się dało. Dobra, kurde. Tu jest coś dużo do robienia i przemówienia nawet chyba nie. Dobra. Muszę was przenieść. Teraz wszystko przeniesiemy na tył. I stopujemy interes tu. Dobra, wrzucamy, lecimy, bo nie ma całego dnia. Ja pierniczę, no nie drzwiami. O kurna. Źle stanął i mi się drzwi obijają, no ale co zrobić? Dobra. Nie ma czasu za bardzo na głupoty też. Dobra. Też dobra, tu sobie postawimy po prostu kamerkę. Tu. Udawane GoPro. Dobra, a jak to przyczepić, żeby to się trzymało jakoś niedobrze, bo czy to robiło nam dobrze tak tu. O, dobra. Powiedzmy, że jest 2 na 10, dobrze. Super jest, dobra. Gdzie to tam wylazło pierwszą możliwą dziurą oczywiście. No dobra. Oczywiście to wrzucamy sobie tu. Lecimy bez trytek nawet. Oszczędność. Kurde, wy to schodzicie. Dobra, przyjdzie mi trochę. Napiąć ten kabel. Poświecisz mi tu. Dobra. Tam by trzeba było to złapać trytką. Idę to spróbować. Kurde, kamery latają wszystko. Dobra, idę tam spróbować to przyłapać. I pierwszy sukces. Lecimy dalej, przekładamy lampkę. Co się będzie teraz troszkę działo? To kamerka, o, cyk, puch, o, lamacik już jest skończony. Nagrywasz tam cały czas? Nagrywasz, dobra. Teraz tak. W sumie, jakby się uparł, ja to pokażę wam. Założymy w sumie przedni próg od razu. Co się podziało? Założymy przedni próg od razu, to zrobimy szybko przekładkę. Dobra, nie ma kablu. Dobra. Dobra, lampkę ściągniemy tu, tak o. Gdzieś tam założymy na to. Tak o. Telefon, w sumie to już kabel nam przycina. To kabel oczywiście tu. Co będziemy potrzebować do tego? Będziemy tych narzędzi. Tego będziemy potrzebować. Rękawiczki mam. Dobra, i telefona będziemy potrzebować też, bo chcę wam to pokazać. Jak to jest, akurat w tym Oplu jest super. Wybitne jest to, że jest przekręcony próg właśnie, znaczy osłona progu na 3 śrubki tu bodajże. No i zdejmuje się to super, nie urywają się uchwyty, zaczepy jakieś. A w Skodzie, jak zdejmowaliśmy, to są takie uchwyty, które one nie pękają, <laughs> ale one robią tak. O właśnie, w Skodzie jak wyjmowaliśmy, to są uchwyty, które robią tak, nie pękają, tylko wysuwają się jakby z dziurki i <laughs> wtedy się robi problem trochę. Przede wszystkim. No i potem trzeba to składać albo kleić, albo... Znaczy można to zrobić też na pewno umiejętnie, jak się wie, gdzie są zaczepy. Ja żebym niestety nie wiedział. Dobra, jeszcze tu sobie wykładam uszczelkę. To mało interesujące w sumie.
Bo uszczelka musi wyjść oczywiście na to, żeby to się trzymało. Dobra. To się nie trzyma, no bo nie ma żadnych progów. Wszystko trzyma na tym. Dobra. Ostatnie spojrzenie na to wszystko. To była taka jeszcze biała część. Czy ja ją wziąłem? Czy ona się sama, kurde, <laughs> naprawiła się sama. Sama się założyła, o, coś spadło. Bo zaczęła mi odpalać nóżka od tego, bo no i się porobiły trochę na kierownicy takie brzydkie. Dobra, nóżka. Gdzie ja wsadził to białe coś? Co to było? Jakieś śmieszne? Nie wiem. Gdzieś przepadła. Pójście sobie, czy tu brakuje jakiegoś białego elementu? Takiego sporego dość. Tu nie ma, tu nie ma. Tu nie ma, nie ma. Nie. Możliwe, że gdzieś go brałem. No już nie wiem gdzie. Gdzie to będę tłumaczyć. Tu, nie, nie, nie. I tam wygląda? O kurde, jesteśmy na deficycie czasowym. Dobra, czyli ten jeden próg wam założę, pokażę wam, jak to wygląda, a resztę to już będziemy się widzieć przy przeciąganiu kabla. Przez po prostu... O, brakuje mi słowa. Przez bagażnik. No to jest dosłownie 3 minuty. Tak żeby zostało parę sekund na... Po prostu... Parę sekund, żeby zostało nam na nagranie efektu jakiegoś. No, poskładam to po prostu na innym tym, innym smaku. Dobra. O, wyciągnę tą szczeleczkę. Ta paluszka. Nieskupiona. O, palce pocięte. Dobra, tu się trudno. Czego się nie robi dla Opla? No, wiem, potrzebujemy tego. To wchodzą takie śrubki po prostu. I nagram wkręcanie dwóch, bo jedna jest po prostu... Jedna można ją nazwać trudno dostępną. Jest to imbus też, znaczy imbus gwiazdeczka. I tak, tu musimy trafić. Prosto tu trafiamy śrubką, która się wycentruje, tu jest zaślepka. Nie wiem, czy widać? Widać. No, cyk, fuch. Trafiamy w zaślepkę. Zaślepka też gdzieś tu leży. Nie wiem, czy ona tam jest nawet. Zaślepka, zaślepka, zaślepka. O, jest. Zakręcamy. Cyk, zaślepka. Zaślepka. Dobra. Jest druga śrubka. Trzeba patrzeć, czy jest dobrze tam ułożony próg. Kręcamy. Tu jest dziurka, nawet ja jej nie widzę szczerze, już mi się nie chce. Kręcimy na oko. O, tu ktoś tytki nie uciął. No. Majster, kurde. No. Powinno być, tu trochę coś stoi, ale no nie wiem. Dobra, ewidentnie. Dobra, dokręcam próg do końca i widzimy się przy przeciąganiu kabla. No nie zwracajcie uwagi, to jest trochę wytarte. Dobra, żeby to mi się na pewno odplątało z tym kablem, bym chciał bardzo. No i co? Podnosimy tu, o co tam zahacza to? Czy tam jest próg? Nie. Radio? Nie wiem, nieważne. Tu jest ta śmieszna, co są fotele podnoszone, tu mamy pas. I teraz tak, ja wywlokłem. Czy my to będziemy wywlekać drugi raz? Czy to widać? Jak to widać? I ja bym chciał do góry trochę bardziej. O, tu nie patrzcie, bo to <laughs> tuningi. Mi się trzyma ładnie. No dobra, wywlekę trochę dla was. O, tu jest... Tu idzie po prostu karoseria, nie? Te welurek, takie sprawy. No i co? My idziemy sobie tu z kabelkami. Czy to widać? Czy myślę, że ja tu idę z kabelkami? No widać. Idziemy tu z kabelkami po prostu.
No i co? I sobie wejdziemy tutaj jakoś pod welurkiem. Po prostu o. Tu już czuję, że mi wchodzi do bagaja. Gdzieś tam o. Tam coś wychodzą cincze z tej strony sobie przeprowadziłem. Generalnie jak wygląda prowadzenie cinczy tu w autku, o. Tu idą, tu sygnałiki idą. I teraz przerzucamy się tu. Tu oderwałem tapicerę, wszedłem pod tapicerę. I trochę posprzątałem, bo był syf, znalazłem parę. Z tej strony będzie wzmacniacz. O, i proszę. Cały kabel schowany. Już. Jeszcze tylko tu dwie trytki i po robocie. Dobra, zakładam trytki i widzimy się za chwilę. Dobra. Z tego co widzę, no to wyszedł nam tu plusik. Ten tamtędy. O, żebym się walnął. Plusa mamy tyle. Gdzieś z tyle musimy odciąć na bezpiecznik. To obcinam i widzimy się już przy bezpieczniczku. W sumie. Kabelek ucięty, tam wszystko poskładane. Trzeba go teraz zastrugać, zarobić końcóweczkę i lecimy z podłączaniem. Dobra, mamy tu już kabelek obrobiony. Teraz końcóweczkę, tą do akusa, a nie, tą to ja biorę. Tą do akumulatorka myślę. Wsadzimy sobie tu, o, ja przekręcę wam. Zasadzimy tu, zarabiam i będzie git. Jest trochę się, może by to zalutował. No to też tak, kurde, no. Może to zalutuję. Dobra, skoczę po lutownicę i to zalutujemy może. Tak to wygląda wstępnie. I madło daje radę idealnie z zaciskaniem końcówek. Nie wiem, czy to jest sens. Nie, nie lutujemy chyba, walić. Dobrze przyizolujemy i będzie gites. No i tak wygląda ta nasza zarobiona końcóweczka już w sumie. Lecimy teraz to podpiąć do... Znaczy trzeba oskurować kolejną i będziemy podpinać do bezpiecznika. O, lecimy z podłączeniem bezpieczniczka. On tam jest, wszystko bangla. Dobra. Musimy odkręcić, imbusa już mamy na szczęście. Proszę nie zlatywać. Nie będę tego szukał. Potem jeszcze poszukać, czy nic pod maską na pewno nie zostało. Żeby nigdzie się nie wplątało. Dobra. Cyk, fuch. Jedziemy. Kabelinio. I tak jak ostatnio trzymamy mocno. O, śrubka mi wypadła. Tam można zobaczyć, jak się wypadnie śrubka, czy kabel wszedł. No trzymamy mocno i kręcimy. Tak trzymać, no, żeby nam się nie wysunął jakimś cudem, nie? Bo żeby nam nie wypadło. Tak mi się wydaje. Muszę pan dowalić. Z najlepszego klucza dynamometrycznego. Z rączki. Dobra, dowalone, myślę. Jak nic.
I tak tu się przygniecione strasznie. Ale coś mi tam nie pasuje, więc ja to sobie odkręcę. I wracam do was za chwilę, bo coś się poluzowało. Jestem już podorabiane, tylko oczywiście co majster zrobił? Założył wszystko i zapomniał dać tego, nie? No i co, kurde, wszystko do rozkręcania. Właśnie o tym trzeba pamiętać. A u kolegi, jak robiliśmy w Fabii, to jeszcze było śmieszniej, bo okazało się, że po poskładaniu całego bezpiecznika, okazało się, że bezpiecznik był niedokręcony, nie? W środku. I mi się rozpadł na kawałki. No widzę, że uszczeleczkę też żem źle założył oczywiście, ale uszczelka raczej to nie problem. Dobra, ja to ogarnę. Dobra, bezpiecznik już skręcony. Teraz go ulokować, no i do plusa to prosta droga, no bo tu się podepniemy po prostu, nie? Dobra, a wyniosłem sobie wkrętarkę, a miałem dwie śrubki jeszcze wkręcić. Dobra, idę po śrubki, ogarniemy to, przykręcimy. No i bierzemy się za tył. Wiercimy w puszce bezpieczników i jedziemy dalej. Później idziemy w masę robić i może zamontujemy wzmacniacz, się uda i koniec prac będzie. Dobra. Poszło jak nic. O, nawet śladu nie ma. Fabryka, panie, GM, Opel. Mogłem to wpuścić cały tamten bezpiecznik, ale mi się nie chciało. Dobra, lecimy dalej. Największa zagadka, do czego podpiąć masę. Myślałem, tam jest taka śrubka. Do niej spróbuję, a jak nie, to będziemy gdzieś wiercić. Dobra, postanowiłem, że tą śrubkę wykręcimy. Ona tutaj trzyma, co ona trzyma? Ona trzyma jakby ten zatrzask od siedzeń. I po prostu tutaj teraz przelecę sobie pilniczkiem i podpinamy masę. Dobra. Masa założona pomyślnie, o, tutaj nawet ukryta. Powiedzmy, że humanitarnie trochę odkryłem lakier. Tu cincze, tu kabelki. Kamera padła oczywiście. Zbieram wszystko, ogarniam się tu. Przynoszę zasilacz i zrobimy próbę i to będzie chyba wszystko na dziś, bo już kurde padam. Dobra, widzimy się za chwilę. Ale właśnie jestem, montuję mały wzmacniaczyk. I co jest śmieszne, szkoda, że tu dają remote'a, a nie dają na przykład tu remote'a, bo widziałem, że się zdarza w zasilaczach, że jest po prostu tu przy cinczach remote. No musimy wtedy odrywać ten kabelek i prowadzić go tam. Bez sensu. No i dobra, jedziemy, podłączam to, bo zostało mi w sumie 5 minutek. Może się uda to nagrać. No co to trudnego w sumie. Plus 12, no to plus 12 wiadomo. GND, no to masa, no to prowadzimy masę. No i tu podłączymy, no to czerwony. Nie jestem pewien, czy tu jest mostek, czy nie. Możliwe, że tu jest mostek. No, a na temat wzmacniacza się nie wypowiadam, bo jest porażka. Ale tak na testa będzie. Dobra, widzimy się, jak to poskręcam. Bo ani baterii, ani pamięci. Dobra, zaraz jestem. Dobra, odkręcamy teraz. Będziemy odkręcać tą Przyłapie się nam coś gdzieś, żeby to było widać lepiej. To włączę tylko. Myślę, żeby mi się telefon nie zrypał na dół. Dobra, jak jeszcze będzie widać. Elektryk wyższych napięć. Jak pierdzielnie. Sprawdzę, czy tam jest wszystko dobrze podpięte na pewno. Ale wszystko gites. O, iskrzy się. Kurwa, dobrze fest. Bardziej silikonu trochę. Silikon. Będziesz położył to. Kurna. Myślę, żeby nie podpięło jeszcze gdzieś. No to wysokie napięcia są elektryczne. Gdzie się kręci to? Pan elektryk wysokich napięć. O. Patrz pan. Na pewno. Dobra, zbieramy interes stąd. Dobra, robimy zapłon, czy coś dupnie. Nic nie strzela. Idziemy do wzmacniacza zobaczyć. Nie bzyczy. Jest na piącie. Dobra, puścimy jakąś muzę za sekundę. Nie działa, no co? Efekt jest taki, że trochę daje. I tak pewnie tego nie będzie słychać. Tablica drga, oczywiście. Jak w środku. W środku choinka, ale to... I tak gra na 35 na słabszym wzmacniaczu. Choinka, ale nie rozebrałem jej jeszcze po prostu po świętach, to tam nie przejmujcie się. Tak to się śmiga. Nie widać nawet.